Godzinie dziesiątej. Dzisiaj w bliższych spotkaniach dużo o cukrze. No może nie będziemy tego cukrzu, cukru w cukrze szukać, bo to już kiedyś zostało uczynione, ale będziemy go szukać w innych produktach. Jest z nami dietetyk Kinga Karalus. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Z całym naręczem przyszła dzisiaj do studia przy Radiowej dwadzieścia cztery.
I w tych niepozornych produktach będziemy szukać cukru. Tak jak pani dobrze zna wyniki raportu Ministerstwa Zdrowia i Narodowego Funduszu Zdrowia, że jemy za dużo cukru, dużo za dużo, dwanaście kilogramów więcej niż jeszcze dziesięć lat temu, więc pojawia się pytanie, czym ten cukier zastępować. Pytałyśmy słuchaczy, czy słon, kawę, herbatę, no to różne są opinie. No i naturalnie pojawia się pytanie, czy warto zastępować biały cukier ksylitolem, stewią, fruktozą albo cukrem trzcinowym. Czy to zdrowsze zamienniki cukru?
Czy powiem tak, najzdrowiej by było jednak dbać o takie prawidłowe nawyki żywieniowe, kształtować je w sobie i przede wszystkim jeżeli chodzi o rodziców, kształtować te nawyki u dzieci. E, czyli jednak e, iść w kierunku tym, żeby organizm odzwyczajać od słodkiego smaku, tak? E, jedna osoba zrobi to szybkim cięciem, od dzisiaj nie pije her- herbaty z cukrem, e, natomiast druga osoba będzie potrzebowała na przykład po pół, po pół łyżeczki e, coraz, coraz bardziej jakby od, odstawiać ten cukier, tak?
No to jeżeli tak, to jest najzdrowsze.
Tak, to jest najzdrowsze rozwiązanie.
Jeżeli chcemy ograniczać i przerzucić się na ksylitol, stewię czy fruktozę, to będzie lepsze rozwiązanie?
Powiem tak, tak czy inaczej dla naszego organizmu, jaki by to nie był cukier, to jest to prosta energia, tak? E, czyli energia, której na bieżąco, jeżeli na przykład nie pójdziemy zaraz pobiegać, to nie spalimy, tak? Czyli czy to będzie cukier trzcinowy, czy to będzie cukier ten, ten podstawowy nasz biały sacharoza, e, tak, e, czy to będzie nawet bardzo, bardzo zdrowy miód, e, to i tak, i tak tam będzie prosta energia, tak?
Biała śmierć.
Która, popatrzmy na dziecko, jak zje dużo słodyczy, to jego rozpiera energia, tak?
Tak, szczególnie wieczorami jest to problem.
Tak, zabiega, bo to jest jakby taki pierwszy odruch organizmu, taki bym powiedziała, pierwotny. Często, znaczy ja zalecam, polecam też jakby obserwować to, takie pierwotne zachowania dzieci. My jako dorośli już mamy je po całym dniu, jeżeli jeszcze coś zjemy słodkiego lub coś, co ma węglowodany proste, a niekoniecznie czujemy tam słodycz, to często jesteśmy tacy senni. Czy to jest po południu, czy nawet w ciągu dnia, niby zjemy sobie pączuszka na drugie śniadanie i teoretycznie tam, jest, tam powinniśmy być pełni
Ospali. Mhm. Mhm.
Energii, pełni jesteśmy, ale ta energia nas...
No i, mo- no i może dlatego jest zdrowsza.
No tak, tak, ale niekoniecznie, bo mówię, bo to jest to przyzwyczajenie organizmu do słodkiego smaku. Natomiast jeżeli chodzi o ksylitol, to jest to alkohol cukrowy. I teraz mówi się, już tutaj znalazłam taką, że zalecana dzienna dawka to jest około piętnastu gramów na dobę. E, powiem tak, no zalecana, e, takie hasło jakby znalazłam, tak, ale czy ona jest zalecana, czy powiedzmy dopuszczana, tak, bo to, że zalecana, to nie znaczy, że wszyscy mamy jeść te piętnaście gramów dziennie. Natomiast e, w zbyt dużych ilościach, i to jest ta pułapka, bo teraz jeśli nam się wydaje, że coś jest bezpieczne, to już nie patrzymy w jakiej ilości, tylko skoro jest zdrowe i naturalne, to jedzmy tego, możemy tego jeść dużo.
Zielone się włączyło.
Tak, mogę jeść, tak? No i teraz tak, w nadmiarze ksylitol, jego skutki uboczne to są gazy, wzdęcia, nudności, biegunki, kolka i zwiększone ruchy jelit. Czyli jak sobie zamienimy, i do tej pory używaliśmy dużo cukru, a zamienimy się sobie na ten ksylitol, no to może niekoniecznie będziemy się dobrze czuli. Natomiast co do takich, bym powiedziała, kulinarnych aspektów, czyli tego, czy ksylitol się nadaje do um, przetworów, nie wiem, nie próbowałam, ponieważ ja jednak staram się w przetworach wykorzystywać tylko ten cukier, który naturalnie występuje w owocach, czyli cukier fruktoza, ale nie dosypywana przeze mnie, tylko ta, która tam jest już, tak?
Po prostu. Mhm.
Ona tam po prostu jest i w wielu produktach, za chwilę możemy sobie powiedzieć, że w wielu produktach ten cukier po prostu jest, tak?
Tak, i będziemy tego cukru zaraz szukać w tych produktach, które pani przyniosła.
Dobra.
<laughs> Kinga Karalus, dietetyk, jest naszym gościem.
Będziemy tropić.
Za chwilę wracamy. osiem pięćdziesiąt osiem zero zero. Przestawić się na herbatę niesłodzoną jest naprawdę banalnie proste. W moim dzieciństwie było, w dzieciństwie była wyłącznie czarna, słodzona, a potem już wyłącznie zielona, bez cukru, lekko tylko aromatyzowana. Kwestia pozytywnego nastawienia i motywacji. Dziś słodzonej bym już nie przełknęła, napisała pani Ela, a ja znam takich, którzy zieloną słodzą. To źle, prawda, pani
Ja też.
Psują smak.
dietetyk <laughs> Kinga Karalus. No właśnie, cukier psuje, ale też może trochę podkręcić ten smak. Jakie jest, powinno być dzienne spożycie cukru przez każdego z nas, przez dzieci, przez dorosłych?
To znaczy powiem tak, nie jakie powinno być, tylko jakie jest dopuszczalne, tak? Bo mówi się, a może zacznijmy w ogóle jeszcze od takich statystyk znalazłam, że obecnie, nie wiem jak tutaj było na antenie mówione, ale że pięćdziesiąt kilogramów rocznie zjadamy dziennie cukru, tak?
Mhm.
Co daje nam trzynaście deko, znaczy rocznie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, tak?
Rocznie, rocznie.
Czyli trzynaście deko dziennie. sto lat temu jedliśmy dziesięć razy mniej, tak?
Mhm.
Wtedy raczej nie słyszałam, żeby była jakaś plaga nie wiem, zgonów z powodu niedocukrzenia ludzi, tak? Czyli teoretycznie możemy założyć, że to jest ilość, przy której też możemy funkcjonować, tak?
Że potrzebujemy na pewno mniej. A jak smak nam się zmienił?
Ale jedliśmy też inaczej.
Dokładnie. pięćdziesiąt gramów węglowodanów prostych potrzebuje nasz mózg do normalnego funkcjonowania.
pięćdziesiąt gramów, czyli?
pięćdziesiąt gramów już powiem. pięćdziesiąt gramów to jest dwanaście łyżeczek cukru, czyli to jest ten cukier, tak? Tu mam taki mały słoiczek.
Mhm. W tym słoiczku. Mhm.
No i teraz tak, to oczywiście jest czysty cukier, tak? A naturalnie w przyrodzie, we wszystkich roślinach ten cukier występuje.
Tak po prostu.
Tak po prostu i nie musimy go dodawać.
W jakich produktach właśnie tego cukru szukać? W takich niepozornych.
W jakich produktach? To znaczy tak, możemy podzielić to na dwie rzeczy, na dwie, dwie takie grupy. Pierwsza grupa to są produkty, w których naturalnie ten cukier występuje, a druga grupa to taka, w których są to produkty na przykład przetworzone, gdzie producent dodał ten cukier, a którego, w których tego cukru się nie spodziewamy, tak?
Na przykład w wędlinach.
Na przykład w wędlinach, tak, mamy polędwicę, e, tak, i tutaj e, już mówię, w stu gramach produktów, dziesięć deko, czyli akurat dwie trzecie tego opakowania, tak?
W Sopockiej występuje. Mhm.
Mamy już, czytam, cukrów zero przecinek sześć grama, tak? No i teraz tak, można by powiedzieć, czy to mało, czy to dużo. Pół łyżeczki, tak? Tak, dobrze mówię? E, czyli e, cztery gramy już powiedzmy, nie, no jeszcze trochę mniej. Ale chodzi o co? O to, że nam się wydaje, że tu jest niedużo, ale jeśli w ciągu dnia zjemy to, co przed chwileczką poza anteną rozmawiałyśmy, że na przykład mama daje dziecku i mówi tak, no słuchaj, tu jest jogurt truskawkowy, e, tutaj wieczorem zrobimy kakao, tak?
Mhm.
I później jeszcze, a w międzyczasie do szkoły tam kup sobie po drodze te Haribo, albo mama nawet jak nie powie, to dziecko i tak i tak kupi, tak, bo jakieś tam, nie wiem, dwa złote ma. I tak naprawdę no, może się nam tego nazbierać i teoretycznie w każdym z tych produktów jest tego w bezpiecznej ilości może być, tak?
W keczupie też.
Ale jeżeli tak, ale jeżeli na przykład jeszcze dodamy do tego ketchup, który no powiedzmy, no nie, no owszem, on jest słodkawy w smaku, tak?
Mhm.
Ale nie kojarzy nam się ketchup z tym, że jemy cukier, tak?
Mhm.
Ale cukier jest nośnikiem smaku i po to on jest do produktów dodawany, gotowych, po to, żebyśmy no, mieli bardziej miłe jedzenie, tak? Natomiast jeszcze milej będzie te różne rzeczy robić sobie samemu, tak? Bo możemy jogurt naturalny kupić sobie i dodać swoje świeże czy tam mrożone owoce, tak?
Dlatego powinniśmy dobrze czytać etykiety, a cukier ma chyba około sześćdziesięciu nazw, <laughs> pod którymi właśnie może się kryć. I jakich nazw szukać na etykietach, żeby omijać cukier. O tym będziemy rozmawiać za chwilę.
Karalus również poza anteną i raczymy się różnymi słodkościami, bardziej lub mniej zdrowymi.
I szukamy, szukamy cukru w tych produktach.
Szukamy, tropimy, tak.
Naturalnie cukier w jakich produktach występuje, a moglibyśmy nie posądzić.
E, to znaczy tak, naturalnie wszędzie tam, gdzie jest coś z rośliny, to ta roślina ma w sobie i białko, i tłuszcz, i węglowodany, tak?
<laughs>
Czyli a w, w ramach węglowodanów mamy złożone i proste, tak? I teraz e, węglowod- jeżeli sobie otwor- weźmiemy opakowanie, tak? I niech to będzie kakao naturalne i płatki owsiane. E, jeżeli przeczytamy sobie skład, czyli ten taki, tak jak, taka, taki recepturowy, tak? No to właściwie tu jest tylko, tylko tu są płatki owsiane, a tu jest tylko kakao, tylko ziarno kakaowca, tak? Ale jeżeli sobie już popatrzymy na taką tabeleczkę, gdzie mamy napisane węglowodany, w tym cukry, i się okazuje, że naturalnie w kakao jest zero przecinek pięć grama, tak? A w płatkach owsianych mamy jeden przecinek osiem grama, tak? I nikt tam tego cukru nie dosypał, tylko to jest ten naturalny, dlatego warto nie korzystać z tych dodatków codziennych, bo to, co w naturze występuje, jest już dla nas wystarczające.
Mhm.
Teraz jak sobie porównamy te kakao naturalne, które możemy ugotować dziecku i na przykład dodać do tego jedną łyżeczkę miodu i mamy kontrolę tego, jak to jest słodkie, tak? A możemy jeszcze, oprócz y, takiego naturalnego kakao, możemy, to są te nasze wybory żywieniowe, tak?
Tak.
I to, co pokazujemy dziecku na przyszłość.
I to jest czytanie etykiet.
Tak. I możemy sobie wybrać, e, możemy sobie wybrać kakao, taki już quick, e, powiedzmy takie napój kakaowy to się nazywa, ale my to uważamy, to jest kakao, tak?
O właśnie. Mhm. Ale napój. Mhm.
Kolor się zgadza.
E, tak. I w jednej się zgadza, tak. I w jednej porcji takiego kakao, w jednej szklance będziemy mieli z samego tego kakao, plus jeszcze dochodzi do tego cukier mleczny, naturalny, laktoza, którego też jakby z zasady nikt tam nie nasypał, tam to po prostu jest.
Powinniśmy siedzieć z kalkulatorem i liczyć.
Nie, nie musimy liczyć, po prostu powinniśmy nie używać tych dodatków różnych i będzie okej. No ale na przykład wracając do tego kakao, tak? Tego, tego napoju kakaowego. I mamy w nim siedem przecinek sześć grama, czyli jeżeli powiemy sobie w takiej jednej szklance, tak? Czyli to jest, jak jeśli mówiliśmy, że dwanaście gramów dziecko to jest dopuszczalna ilość, czyli dwie trzecie em, tej porcji dziennej dziecko wypija w jednej szklance, tak?
Mhm. Już jest w tym napoju.
A to, co mówiłam, rano jeszcze pewnie wypiło jogurt owocowy, w którym mamy jedenaście dwanaście gramów w dziesięciu deko, a tego, taką butelkę to jest cztery razy więcej, tak?
Mhm. Mhm.
To jest czterysta gramów. Czyli mamy pod, poczwórną dawkę w jednym takiej butelce jogurtu. Dzieci średnio spożywają dziesięć razy więcej cukru niż powinny.
Jeszcze jedna rzecz. Cukier niejedno ma imię, bo cukier, cukru możemy w składzie nie znaleźć, ale
Tak.
Pod jakimi nazwami się kryje cukier?
Tak, są różne, są maltodekstroza, tak, pani tutaj redaktor też, też wspominała. Może być cukier jako cukier, może być syrop glukozowo-fruktozowy, mm-hmm. więc nam się pewnie kojarzy, że jak fruktoza, to co jest owocami, to lepiej. Ale to niekoniecznie. Ja jeśli już mam coś tam czasem zgrzeszyć i kupić dziecku takiego gotowego, o co mnie bardzo prosi, żeby tym razem wyjątkowo, no to powiem tak, jednak staram się szukać czegoś, co jest bardzo trudne w tych produktach dla dzieci, szukać czegoś, co jest słodzone cukrem. Bardzo często jogurty lub soczki, na przykład marchwiowe, które postrzegamy jako słodkie, jako zdrowe dla dziecka, są dosładzane syropem glukozowo-fruktozowym, który ma jakby handlowo dla producentów jest lepszy, bo ma, jest tańszy w uzyskaniu i ma większą siłę y, mocy, tak, <laughs> słodzącej. Natomiast bardzo rozregulowuje nam tą gospodarkę węglowodanową, co w przyszłości daje nam właśnie y, grono cukrzyków na przykład, tak?
A inne jeszcze nazwy, tak jak czytamy etykiety, to żeby zwrócić na to uwagę, aha, tutaj kryje się cukier.
E, inne jeszcze nazwy na etykietach, zaraz poszukajmy tutaj. Powiem tak, tu akurat mamy też cukier, ale możemy mieć cukier, no naturalnie jakby tak, ten cukier trzcinowy może być jakiś, jakiś, bo to też jest taka pułapka. Bo jeżeli mamy na przykład napisane na opakowaniu fit albo bio i tak dalej, to my już nie czytamy, co tam jest, tylko z
lubimy takie produkty.
A tam też może być cukier.
zasady wiemy, albo, o, albo maślane, ale na przykład tam masła nie ma, tylko tam jest yy, utwardzony cukier, a, yy, utwardzony, przepraszam, tłuszcz, tak? Czyli takie chwyty reklam- marketingowe powodują, że nasz, przestajemy w ogóle czytać, tak? Natomiast jeżeli tam będzie, ok, nawet ten teoretycznie zdrowszy cukier trzcinowy albo kokosowy, to teraz pytanie, ile go tam jest? Trzeba to jeszcze przeczytać, tak?
Dziękujemy bardzo serdecznie. Kinga Karalus, dietetyk, <laughs> zasypała nas wiedzą o cukrze. Dziękujemy bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Polskie Radio Olsztyn.